Dzień dobry, witam się z Wami z siłowni. Idę właśnie na trening. Chciałam nagrać ogólnie cały trening, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo zapomniałam oczywiście statywu wziąć z domu. Także brawo ja, brawo. Zobaczę, co da się zrobić. Dzisiaj robię plecy, więc bardzo się cieszę, bo to jest ulubiona partia, jaką lubię ćwiczyć. Jeszcze lubię ćwiczyć nogi. Kocham ten ból. Zawsze trening zaczynam od cardio, aby rozruszyć trochę mięśnie. Nie jest to potrzebne, ale pięć minut mniej więcej, później jakieś rozciąganko. No i nie nagrałam treningu, bo było za dużo ludzi, a ja, no ja się wstydzę, no i też nie chcę przeszkadzać innym ludziom, którzy po prostu ćwiczą. Udało mi się tylko nagrać rozgrzewkę, bo akurat y, tam, gdzie robię rozgrzewkę, nie było nikogo, ale też tak kamerę schowałam głęboko, więc nie jest idealnie nagrane. Sorki. Ja już jestem w domu, także przymierzymy razem sukienki, bo w sobotę jestem na imprezie na osiemnastce mojego najstarszego siostrzeńca. Ja nie wierzę, że on już ma osiemnaście lat. To jest, nie wiem, nie mieści mi się w głowie to, że jest pełnoletni. No ale czas mija, niestety. I to bardzo szybko, także nauczyłam się, żeby doceniać naprawdę każdą chwilę. A impreza jest w klimacie black and white, także zamówiłam sobie same białe sukienki, ale mam czarne buty, także idealnie w klimat. Sukienka numer jeden prezentuje się tak. Jest bardzo ładna, bardzo kobieca, choć mam na moje małe piersi, na moje małe S S-y. Muszę założyć stanik niestety, chociaż bardzo chciałam tego uniknąć. Jest bardzo prosta, więc ona nie jest jakaś taka mocno imprezowa, więc idealnie. Nie chciałam jakiejś takiej sukienki e, rozkloszowanej czy coś takiego, tylko właśnie chciałam taki prosty krój, łatwy. Bardzo ładnie w niej wygląda, bardzo dobrze się w niej czuję. Super, bardzo mi się podoba. Chociaż no trochę mi tutaj odstaje, jak widzicie. No ale jak mówię, moje małe piersi. Przymierzamy dalej. Ok, mamy drugą sukienkę. Jest również bardzo, bardzo kobieca, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Tym razem długi rękaw i ma bardzo szerokie, ładne rękawki, także bardzo mi się ona podoba. Też dobierałam sukienki pod to, żeby móc później ubrać, nie wiem, na randkę, na jakiś inny wypad, żeby była po prostu wykorzystana. Ok, bardzo mi się też podoba Pasek przy niej mm, bardzo podkreśla moją sylwetkę i kurde, nie wiem, którą wybrać. Ona, w niej na pewno nie będzie mi ciepło, bo ona ma bardzo delikatny materiał, więc jest taki dosyć przewiewny. Szkoda tylko, że morda jest niewyjściowa. Okej, sukienka numer trzy. Znowu tutaj postawiłam na długi rękaw i znowu jest taka bardzo, bardzo kobieca. Bardzo mi się podoba to, że ten materiał jest pofałdowany. Materiał jest taki bardzo szorstki, ale jest przyjemny w dotyku. Idealna jest długość, tylko niestety, ale moje małe S S-y tutaj nie pasują też, bo musiałam mieć tutaj stanik. To jest troszeczkę za luźna moim zdaniem, więc sama nie wiem. A wam która się podoba? <laughs> Help me. Okej, po długich przemyśleniach zabieram tą trzecią sukienkę, bo druga mi się bardzo podobała, owszem, ale trochę mi odstawała i mnie to troszeczkę drażni, a ja chcę się też czuć komfortowo przede wszystkim. A na imprezkę idę sama. Jak mogliście zauważyć, od kilku odcinków nagrywam gdzieś indziej. Nie ma przy mnie Maxa, bo się rozstaliśmy. Nadal trudno mi się o tym mówi, ale jest coraz lepiej. Bez spekulacji, co się stało, bo to jest nasza prywatna sprawa. Chciałam Wam tylko też powiedzieć, że taka sytuacja miała miejsce. Jednak się dzielę tutaj swoim życiem i chcę być z Wami szczera przede wszystkim. Z Max mam dobrą relację, także nie ma tutaj żadnej burzy ani nic takiego, więc bardzo się cieszę. No był trudny czas dla mnie, już jest coraz lepiej, jakoś to sobie wszystko poukładałam w głowie i takie rzeczy są jednak po coś. Czegoś muszą nas nauczyć te trudne rzeczy i no mnie już dużo nauczyła ta sytuacja. Także nawet z najtrudniejszego okresu życia można wyciągnąć coś dobrego, także pamiętajcie o tym. Wiem, że jak jest naprawdę źle, to ciężko myśleć pozytywnie. Nie było tak samo, ale jest już naprawdę coraz lepiej. Mm. Jakoś to będzie. No. A idę sama też dlatego, że za późno zaczęłam ogarniać kogokolwiek i yy, po prostu nie myślałam o tym bardzo długo, o tej imprezie i żeby kogoś w końcu zaprosić, więc idę sama i też się bardzo cieszę. Ostatnio lubię być sama. Mm, zaczynam lubić coraz bardziej siebie i to jest coś fajnego.
Żeby właśnie zrozumieć przede wszystkim, co się dzieje w głowie, co się dzieje w serduszku. I fajnie. Ja się bardzo cieszę, że w końcu zaczęłam doceniać właśnie siebie jako osobę, bo było mi z tym trudno. Nadal jest yy, siebie doceniać, ale z czasem jest naprawdę dobrze. Fajnie jest kochać siebie, no. To jest coś pięknego. I życzę wszystkim czegoś takiego doświadczyć, bo jednak samokrytyka, która się dzieje w naszej głowie, krzyczy najgłośniej. I fajnie wyjść z tego, że w końcu nikt nie mówi mi tutaj, że jestem zła, podła, tylko kurde, że to jesteś naprawdę fajną osobą. I to jest coś pięknego. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy sobotę. Ja trochę jestem nieogarnięta, wybaczcie, ale jadę właśnie pomóc mojej siostrze udekorować salę, na której ma być osiemnastka i w sumie to nie ma być jedyna impreza, bo w dodatku, bo w dodatku imprezę ma jeszcze moja siostra ze swoim mężem, mają piętnastolecie ślubu. Dobra, co robić? Czyli ja jestem niepotrzebna.
Niepotrzebna jesteś.
Cześć, cześć. A balony dmuchać jeszcze? Razem po dwa.
Tak, po dwa.
Dobra. Wow! Efekt końcowy. Ścianka ogarnięta. Musieliśmy się troszeczkę spieszyć, bo okazało się, że jest jeszcze jedna impreza. Impreza. Jest typa, nie impreza. Ja lecę się ogarnąć również do domu, zrobić jakiś make-up i tak dalej, ale mamy jeszcze do imprezy sześć godzin, także wszystko na spokojnie. Ja na imprezkę już gotowa. Na biurku panuje chaos. Spieszę się, bo już trzeba jechać, a ja nie jestem do końca gotowa. Prezent spakowałam, tak? Ten, co widzieliście w ostatnim vlogu. A dla młodego kasę. To mu się na pewno przyda. Już na imprezce jest trochę głośno. Ja jestem głodna i czekam na obiad. Dzień dobry. Wczoraj jak przyjechałam do domu, było gdzieś po Koło trzeciej, przed trzecią chyba było. Jedyne, co zdążyłam zrobić, to umyć twarz, zdjąć biżuterię i pójść spać. Byłam tak zmęczona. Mało tego, niby byłam zmęczona, ale, ale nie mogłam zasnąć później. I zasnęłam koło czwartej. Czy tam nawet po czwartej, coś takiego. Ja właśnie wybieram się na siłkę i chcę Wam nagrać y, trening. Mam nadzieję, że akurat jadę w godzinach, gdzie jest mało ludzi. Fala Park to jest jedna z moich ulubionych siłowni, na jakich byłam. Nie wiem, czy to kwestia przyzwyczajenia możliwe, że po prostu ja już znam tę maszynę i jest mi łatwiej funkcjonować w tym wszystkim, że nie muszę niczego szukać i tak dalej, ale jakoś tak naprawdę jest tutaj dla mnie wygodnie. Dołożyłam sobie dwa i pół kilo na jedną stronę, czyli dwadzieścia pięć kilo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejne dwa i pół na stronę weszło. A jeszcze tak na szybko powiem, co dzisiaj mam zaplanowane. Więc przysiady ze sztangą to już mam. Hip thrust ze sztangą, chociaż chyba hip thrusta sobie odpuszczę. Wykroki, chodzenie z hantlami, prostowanie nóg na maszynie, uginanie nóg na maszynie i wspięcie na palce, czyli, na, czyli łydki po prostu.
I po treningu. Najgorsze jest to, że rozładowała mi się kamera. Ale to nic. Ale sobie dowaliłam te nogi. Jeszcze na koniec. Ostatnio robię wzmocnienie brzucha i co trening staram się robić brzuszki i tak dalej. Także jeszcze na koniec sobie dowaliłam brzuchem, a najbardziej no to łydki <laughs> mnie bolą. Ale trening udany zdecydowanie. Choć przez tą imprezę jestem e, bardzo zmęczona, bardzo. Wracam do Was już ogarnięta po siłowni. Dzisiaj takie małe czynniki sprawiają, że mam wkurzający dzień. Po pierwsze, zrobiłam na złą godzinę premierę filmu, dlatego nie było o dwunastej, tylko o osiemnastej. Przez przypadek źle zaznaczyłam godzinę. Brawo ja. Po drugie, zapomniałam wody na siłce, na siłkę, ale na szczęście żabki są jeszcze otwarte, więc po prostu sobie kupiłam, no ale już mnie to lekko drażniło. A po trzecie, jak na złość, na siłowni było więcej ludzi niż zazwyczaj o tej godzinie. Ale to nic, po prostu zapytałam się, czy mogę nagrać trening, czy nikomu to nie przeszkadza. Wszyscy mówili, że nie, że spoko, luz, także cieszę się. A bardzo mi zależało, żeby nagrać ten trening dla Was. A jeśli chodzi o osiemnastkę, to było fajnie, bo nie mówiłam, jak było. Było fajnie. Było tak, ale też było tak. Trochę się już męczyłam na sam koniec, nie powiem. Już za dużo tej muzyki dla mnie było, za dużo yy, wśród ludzi. Po prostu moje baterie społeczne się wyczerpały. Ale na podziękowanie były takie mm, ciasteczka z wróżbą. Jeszcze nie odpakowałam, także zobaczymy, co mam w środku. Uzyskasz odpowiedzi na swoje pytania. No jestem ciekawa, czy ta wróżba się spełni. Mm. Zapomniałam też powiedzieć, że bardzo buty mi obtarły. I to nie przez szpilki, tylko przez mokasyny, które miałam. I mnie tak dzisiaj yy, bolą pięty, że to jest szok. Ale to nic, zagoi się. A ja jadę właśnie do Maila, bo nie mówiłam Wam, jak wygląda sytuacja z Mailem. Milo został z Maxem i co jakiś czas po prostu jadę go odwiedzić, jedziemy na spacer. I się cieszę, bo już tęsknię za nim. Okej, wróciłam do domu, lecę myć twarz i idę spać, bo już jest trochę późno. Jeśli ktoś mnie ogląda tutaj tak bardziej profesjonalnie na siłce, to niech da mi jakieś podpowiedzi, co jeszcze zmienić technicznie i w ogóle, bo jestem amatorem jednak, a chciałabym posłuchać, co bym mogła zmienić, aby ten trening też był dla mnie przyjemniejszy. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu. Bye!
No i co? Nie ma... Nie ma bardzo... Nie ma bardzo... Zapomniałam też powiedzieć, że bardzo stopy mi obtarły. Znaczy buty mi obtarły.
They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind.